Cześć, z tej strony pannacocito. Wszystkiego najlepszego z okazji walentynek. Wiecie, że Was kocham. Mam nadzieję, że wiecie, że Was kocham, bo kocham Was. No i chciałbym dla społeczności zbierających metale szlachetne na YouTubie zaproponować małą zabawę, w której główną nagrodą będzie takie oto serce. Pół lustro, pół mat. Tutaj z pewną niedoskonałością fragment matu. Ręcznie odlewane z certyfikatem, próba dziewięć dwa pięć plus. Wiem, że jest to dziewięć dziewięć osiem, ale takiej próby nie można było, nie można było nabić. Certyfikat H zero zero jeden, numer seryjny.
Oto szczegóły zabawy Metalove dwa zero. Żeby wziąć udział w zabawie, należy nadesłać zdjęcie ze swoim ukochanym metalem. Może być to dowolny metal szlachetny. Bardzo Was proszę, żebyście, żebyście dołożyli gdzieś w rogu małą karteczkę z napisem hashtag S T T M, czyli Silver to the Moon, nazwa naszego Discorda. W ten sposób unikniemy wrzucania zdjęć z internetu, czyichś zdjęć. W pierwszej fazie nadsyłane są zdjęcia, w drugiej fazie użytkownicy Discorda Silver to the Moon oceniają zdjęcia. Zdjęcie, które zbierze najwięcej łapek w górę, wygrywa serducho. Przewiduje się również nagrody pocieszenia. Nagrody sztuk dwie. Pół uncji srebra w Junk Silver dla osoby, która zajmie drugie miejsce i pół uncji w Junk Silver dla losowo wybranego uczestnika zabawy, przy czym nie można zgarnąć dwóch nagród. Wygrany już nie może być wylosowany. Bawmy się!
W tym momencie widzicie zdjęcie zwycięzców z poprzedniej edycji oraz kilka zdjęć, e, które zapadły mi w pamięć. Chodzi o to, żeby zrobić zdjęcie ze swoim ukochanym metalem. Pewnie w większości będzie inscenizowane i zależy nam właśnie na tego typu zdjęciach, jak widzicie. Najlepsze zdjęcie będzie nagrodzone. Zgodnie z postulatami z ubiegłego roku ten konkurs podzielimy na dwa etapy. W pierwszym etapie wysyłamy zdjęcia na mój adres mailowy, który jest w opisie, lub bezpośrednio wstawiamy je w odpowiednią zakładkę na Discordzie z konkursem. Osoby, które prześlą zdjęcie na mój adres mailowy, ja osobiście będę je wrzucał do tej zakładki. Konkurs trwa od dziś, trzynastego lutego, niedzieli, do dwudziestego czwartego lutego, czwartku.
Wtedy zamykamy nabór zdjęć. Przesłane zdjęcia już dwudziestego piątego nie będą brały udziału w zabawie. Drugi etap to od dwudziestego piątego lutego do dwudziestego siódmego lutego głosowanie na Discordzie Silver to the Moon na odpowiednie zdjęcie. Wtedy już nie można dostawiać zdjęć, wszyscy wiedzą, kto bierze udział i spośród pełnej listy zdjęć, które biorą udział, wybierają swoje zdjęcia. W ten sposób dwudziestego ósmego lutego będziemy wiedzieli, kto zebrał najlepsze opinie, które zdjęcie wygrywa i do kogo trafia to oto serducho. Dodam jeszcze, że serducho waży dwa zero sześć uncji, próby dziewięć dwa pięć. To nam daje jeden przecinek dziewięć uncji czystego srebra, niespełna dwie uncje. Z niecierpliwością czekam na Wasze miłosne zdjęcia z monetami, sztabkami, metalami, które kochacie najbardziej. Metalowe dwa zero uważam za rozpoczęte. Wysyłajcie na mój adres mailowy lub na Discorda. Wystarczy, że zamieścicie w jednym z tych miejsc, wyślecie do mnie albo na Discordzie zamieścicie. To w zupełności wystarczy. Te z własnego maila będę samemu zamieszczał na Discordzie i będziemy głosowali na nie. Wybierzemy najlepsze i w ten sposób przekażemy serducho dalej w świat. Zastanawiacie się pewnie, jak powstało takie serducho. Pokażę Wam. Zobaczcie.